Witam w prezentacji i montażu trzydziestego dziewiątego numeru Stara dwieście sześćdziesiąt sześć od Hachette. W tym numerze otrzymujemy prawe światła i okablowanie, dwie małe klamry przewodu i jedną dużą klamrę przewodu. W tym numerze otrzymaliśmy i przymocowaliśmy do dźwigara tylne światła. Po montażu części z trzydziestu dziewięciu numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami i kierunkowskazami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem i logo Stara, przedni zderzak, silnik, części ramy z dźwigarami, światłami, tylny mechanizm różnicowy z wałem napędowym, wciągarkę z silnikiem i wałem napędowym, części wału napędowego wahaczy, dwa uchwyty, łańcuch z hakiem, tylne zawieszenie, drobne elementy, cztery koła i kierownicę.
Numer trzydziesty dziewiąty. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje o wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i pokazany dźwigar z zamontowanymi światłami. Zestaw kontenerowy z ciągnikiem Star C dwieście. Powstały dziesiątki odmian popularnych starachowickich Starów, by zwiększyć możliwości przewozu ładunków. Niektóre ciągniki siodłowe Star C dwieście łączono z zestawami kontenerowymi. Transport samochodowy potrzebował już wtedy rozwiązań, które współcześnie są powszechnie stosowane. Badania w I T S. Pomiędzy szóstego marca a dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Zakładzie Technicznej Eksploatacji Pojazdów I T S przeprowadzono badanie zestawu kontenerowego z ciągnikiem Star C dwieście. Prace badawcze wykonano na zlecenie Centralnego Ośrodka Badań i Rozwoju Techniki Kolejnictwa numer C O B P K B trzydzieści dziewięć B H Z S T siedemdziesiąt siedem. Co interesujące, poza Ministerstwem Komunikacji po jednym egzemplarzu sprawozdania końcowego z przeprowadzonych badań przekazano do przedsiębiorstwa Zręby Wrocław i Zręby Warszawa. Celem badań było określenie przydatności i możliwości przewozowych naczepy N K dziesięć i zestawu ciągnikiem Star C dwieście oraz właściwości technicznych pojazdów. Zestaw kierowano także do badań trwałościowych i eksploatacyjnych do przedsiębiorstwa Spedycji Krajowej. Obiekt i zakresy badań. Obiektem badań były ciągnik Star C dwieście o numerze podwozia zero pięć siedem sześć cztery i numerze silnika jeden dwa pięć jeden trzy. Prototyp naczepy N K sto cztery C dwadzieścia o numerze fabrycznym zero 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 jeden. Mamy zdjęcie badanego w Instytucie Transportu Samochodowego w Warszawie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku zestawu kontenerowego Star C dwieście i naczepy N K dziesięć. Mamy zdjęcie charakterystyki technicznej zestawu kontenerowego N K dziesięć N K sto cztery C dwadzieścia. Przyspieszenie. Pomiary intensywności przyspieszania, rozpędzania zostały przeprowadzone w następującym zakresie: ruszenie z miejsca, rozpędzanie pojazdu i kolejna zmiana biegów. Przebieg zmiany prędkości jazdy w funkcji czasu dla rozpędzania z miejsca przy załadowanym kontenerze przedstawiono na stosowanym wykresie. Przy częściowym załadunku zestaw osiągał prędkość do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Mamy zdjęcie widoku z boku całego zestawu kontenerowego Star C dwieście. Mamy tabelę z charakterystyką ciągnika Star C dwieście z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, przełożenia i maksymalne prędkości na poszczególnych biegach, skróconą charakterystykę techniczną naczepy N K sto cztery C dwadzieścia.
Mamy zdjęcie informacji, że naczepę wykonano na elementach naczep kontenerowych N K dwadzieścia. Mamy zdjęcie ilustracji ukazującej wykonane badanie kierowalności zestawu. Wnioski końcowe. Zestaw kwalifikował się do przewozu ładunku w kontenerach o masie całkowitej łącznie z kontenerem do dziesięciu tysięcy kilogramów. Zasadnicze zespoły naczepy pracowały sprawnie i zestaw nadawał się do badań eksploatacyjnych. Przy produkcji następnych egzemplarzy naczep należało zmienić konstrukcję zawieszenia błotników z uwagi na ocieranie się opon kół naczepy o wsporniki mocujące blachę błotników, co miało miejsce przy pełnym załadunku, brak było odpowiedniego prześwitu. Mamy zdjęcie wysuwania nóg podporowych. Mamy zdjęcie nogi podporowej naczepy N K dziesięć. Mamy zdjęcie konstrukcji błotnika osi naczepy. Ciągnik siodłowy Scammell Trunker. Mamy zdjęcie informacji, że nowinką ciągnika Scammell Trunker była też kabina kierowcy, wyprodukowana w całości ręcznie z poliestru wzmacnianego włóknem szklanym. Szkielet kabiny wykonano z profili stalowych, stykała się ona z podwoziem w czterech punktach. Przydatne także na wojnie. Ciągniki Scammell Commander w układzie sześć na cztery wzięły udział na przykład w operacji wojskowej Pustynna Tarcza w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Zatoce Perskiej. Scammell produkował różnego rodzaju ciężarówki w układzie cztery na dwa, osiem na dwa i tak dalej, w tym ciągniki artyleryjskie dla wojska, często wspólnie z przedsiębiorstwem Leyland. Mamy zdjęcie informacji, że zastosowany układ jezdny dawał z jednej strony małe naciski na osie, a z drugiej strony pozwalał na sztuczne zwiększanie nacisku na oś napędzaną. Układ pneumatyczny wozu w szybkim czasie przywracał do normy ciśnienie w zawieszeniu pneumatycznym. Mamy zdjęcie Scammell Trunker F L H pięćset siedemdziesiąt J w drodze do Londynu tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Ręka mistrza. Jednym z twórców nowoczesnej kabiny samochodowej w ciągniku Trunker był projektant samochodów sportowych i ciężarowych Giovanni Michelotti. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku zaprojektował kabinę kierowców z tworzywa wzmocnionego włóknem szklanym dla niektórych ciężarówek produkowanych przez firmę Scammell, która stała się częścią Leylanda w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Kabina była używana w modelach Rodman, Handyman i Tunker. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli felga zewnętrzna, pokrywa piasty, felga wewnętrzna, wał mechanizmu różnicowego.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.